Czy Corey Richens może zostać uwolniona, zarówno teraz, jak i na zawsze? Musimy omówić nowy zarzut obrony, że prokuratorzy nie przekazali dowodów, w tym tych, które rzekomo oczyszczają ją z zarzutu zabójstwa męża, Erika. Witamy w Sidebar od Law&Crime, mówi Jesse Weber. Czy Corey Richens odniesie ogromne zwycięstwo? To naprawdę mocne stwierdzenie. Ponieważ zawsze mówimy o narastających dowodach przeciwko niej, przeciwko tej żonie oskarżonej o otrucie swojego męża. Wszystko może się skupiać na kluczowym świadku. Pozwólcie, że wyjaśnię. Richens jest oskarżona o zamordowanie męża, Erika Richensa, w marcu 2022 roku przez dodanie fentanylu do jego drinka Moscow Mule w noc śmierci. A kiedy mówię, że pojawia się coraz więcej dowodów, co mam na myśli? Podobno powiedziała władzom, że o 3 nad ranem znalazła męża nieprzytomnego u stóp łóżka. Ale Erik miał podobno pięciokrotnie przekroczoną śmiertelną dawkę fentanylu w swoim organizmie. Według władz, kiedy sprawdzili jej telefony, rzekomo znaleźli wyszukiwania dotyczące kobiet. Więzienie w Utah. Czy policja może odzyskać usunięte wiadomości z iPhone'a? Jeśli ktoś zostanie otruty, co jest wpisywane w akcie zgonu? A jak długo firmy ubezpieczeniowe na życie wypłacają odszkodowanie? Jaka jest śmiertelna dawka fentanylu, którą rzekomo próbowała otruć? Kanapkę Erika? Miesiąc wcześniej w walentynki? Podobno tak się rozchorował, że dostał pokrzywki. Erik miał powiedzieć przyjacielowi: myślę, że żona próbowała mnie otruć. Tyle. Za plecami Erika wzięła kredyt hipoteczny na 250 tysięcy być może, podrabiając jego podpis, była zadłużona, podczas gdy Erik był wart miliony i rozmawiał o pieniądzach. Jest oskarżona o otwarcie polis na życie męża bez jego wiedzy na 2 miliony. Jeśli znasz tę sprawę, będziesz wiedział, że to ona napisała książkę Jesteś ze mną? Po śmierci Erika uznała, że książka może pomóc dzieciom w radzeniu sobie ze stratą. Występowała w lokalnych mediach, opowiadając o tym, a teraz jest oskarżona o zamordowanie Erika. To wszystko nie wygląda dobrze. To próbka dowodów, które prokuratorzy mają przeciwko niej. Grożą jej liczne zarzuty, w tym morderstwo i przestępstwa finansowe. Ale jest jeszcze jeden kluczowy dowód. Jeszcze jeden kluczowy dowód, który może połączyć to wszystko w całość. A aktualizacja, o której chcę teraz porozmawiać, dotyczy tego, czy zagraża ona całej sprawie. Bo to jest pytanie. Skąd Corey Richens mógł zdobyć te narkotyki, prawda? Skąd miała zdobyć fentanyl? Prokuratorzy twierdzą, że otrzymała tabletki od gosposi. Carmen Lauber, która według oświadczenia do nakazu przeszukania rozmawiała o tym ze śledczymi. Lauber przyznała, że dostarczyła Corey Richens od 15 do 30 tabletek fentanylu dwukrotnie około miesiąc przed śmiercią Erika. Corey płaciła jej po około $900 za każde dostarczenie. Podała szczegóły dotyczące zamawiania narkotyków, miejsc odbioru i przekazania oraz inne istotne informacje, które zostały potwierdzone dowodami cyfrowymi. Więc sprawa jest oczywista, prawda? Wszystko dobrze dla oskarżenia, ale nie do końca, bo tu pojawia się problem. Obrona Richensa. Teraz oni twierdzą, że no poczekaj chwilę.
Lauber rzekomo twierdzi, że dostała tabletki od faceta o imieniu Robert Crozier, ale on temu zaprzecza. Że sprzedał Lauber Oxycontin, a nie fentanyl. Lauber uważa, że dała Richens fentanyl tylko dlatego, że sądzi, iż właśnie to otrzymała od Croziego. To duży przełom. Więc Crozier rzekomo odwołał swoje wcześniejsze zeznania, więc według NBC miał on w 2023 roku powiedzieć, że sprzedał Lauber fentanyl. Zapytano go, dlaczego zmieniłeś swoją wersję wydarzeń? Crozier rzekomo powiedział, że nie pamięta, co wtedy powiedział, bo był w trakcie odtruwania i cytuję, był nieprzytomny. Teraz twierdzi, że jest trzeźwy. Według jego oświadczenia Crozier mówi: 4 maja 2023 roku byłem od niedawna w więzieniu i przechodziłem odtruwanie po używaniu narkotyków. Nie pamiętam szczegółów tamtego wywiadu, choć później mi o nich opowiedziano. Zgodziłem się, że sprzedałem fentanyl Carmen Lauber w 2022 roku. Według oświadczeń Croziera podczas spotkania w kwietniu 2025 roku dwukrotnie powiedział osobom, które uważał za prokuratorów, że to nieprawda. Cytat. Pan Bloodworth. Ktoś zapytał, czy sprzedałem fentanyl Carmen Lauber. Odpowiedziałem: nie. Sprzedałem Oxycontin Carmen Lauber dwukrotnie na początku 2022 roku. Powiedziałem im, że spotykałem się z nią w Maverick i Draper, by sprzedać jej tabletki. Powiedziałem im, że na pewno sprzedałem Carmen Lauber tabletki Oxycontin 30 mg, znane też jako Roxy 30. Pytali mnie kilka razy, czy jestem pewien, i powiedziałem im, że tak, jestem pewien. Sprzedałem jej Oxycontin. Więc innymi słowy, obrońcy twierdzą, że prokuratorzy nie tylko przesłuchali go w kwietniu i dowiedzieli się o tym wszystkim, ale co może najważniejsze, nie poinformowali o tym obrony. Tak brzmi zarzut, jak podaje pismo obrony. Prokuratura była świadoma tych uniewinniających dowodów od kwietnia tego roku, czyli dowodów wskazujących na niewinność oskarżonego. Prokuratura nie poinformowała obrony o tych informacjach. Nie było komunikatów, raportów ani żadnych informacji. Prokuratura milczała. Pozwólcie, że powiem krótko. Nawet jeśli nie jesteście dziennikarzami, warto śledzić wydarzenia na świecie. Ale powiem wam, w dzisiejszych czasach, przy całej tej stronniczości mediów, braku zaufania, można odnieść wrażenie, że prawie niemożliwe jest wiedzieć, w co naprawdę wierzyć, prawda? Właśnie dlatego chcę wam przedstawić naszego sponsora Straight Arrow News. Straight Arrow News to platforma informacyjna oferująca bezstronne, oparte na faktach dziennikarstwo. Dziennikarstwo, które informuje, edukuje i buduje zaufanie wśród ludzi o różnych poglądach. Jak to działa? Media MIS pokazuje czytelnikom informacje niedostępne w stronniczych mediach głównego nurtu. Zapewniając komentarze, analizy i przejrzystość źródeł, umożliwiamy czytelnikom odróżnienie faktów od sensacyjnej manipulacji.
Różnica między Straight Hour News a innymi platformami to deklarowanie uprzedzeń źródeł na stronie i w aplikacji. Krajobraz medialny, narzędzia i media są uporządkowane według skłonności dla większej przejrzystości. Więc jeśli jesteś gotowy na lepszy sposób otrzymywania wiadomości, wejdź na sun.com/sidebar albo po prostu kliknij link w moim opisie. Straight Hour News. Bez dramatów, tylko fakty. Wracasz do rzetelnego dziennikarstwa. A obrona twierdzi, że jedynym powodem, dla którego się o tym wszystkim dowiedzieli, jest to, że przesłuchali Croziera w zeszłym miesiącu. Oto główna teza obrony. Prokuratura nie ujawniła dowodów, które nie tylko wykluczają winę pani Richens, ale także podważają teorię, że to ona zdobyła fentanyl, który zabił jej męża. Prokuratura, ukrywając dowody uniewinniające, że pani Richens nie zdobyła fentanylu, wyrządziła trwałą szkodę pani Richens, opinii publicznej i integralności systemu prawnego. To właśnie tego rodzaju nadużycia miała zapobiegać zasada 38. Ukrywając te dowody, prokuratura porzuca swój obowiązek dążenia do sprawiedliwości i podważa gwarancję uczciwego procesu. Obrona mówi, jeśli nie udowodniono, że fentanyl był u oskarżonego, sprawy nie ma. Oświadczenie pana Croziera nie tylko robi dziury w ich sprawie, ale wrzuca do niej granat, pozostawiając im jedynie spekulacje i domysły, które w żaden sposób nie zbliżają ich do poziomu ponad wszelką wątpliwość. W jednym z pism proszą sąd o nakaz przekazania obronie wszystkich dowodów przez prokuraturę. Short Message Service. E-maile. Wszelka korespondencja między prokuraturą, policją a Crozierem, notatki o nim, cokolwiek podważające winę Richensa. Musisz się zastanowić, czy to naprawdę aż tak poważne naruszenie zasad i czy sędzia mógłby odrzucić sprawę. Nawiasem mówiąc, porozmawiam o tym. Składają też wniosek do sędziego o ponowne rozpatrzenie kaucji, która w tej sprawie była wielokrotnie odrzucana. O tym też porozmawiamy. Więc co tu się właściwie dzieje, prawda? Pozwólcie, że zaproszę eksperta. Jest z nami Jeremy Diaz, adwokat obrony karnej, były zastępca prokuratora okręgowego hrabstwa Salt Lake, zastępca prokuratora okręgowego. Dziękuję, że dołączyłeś, Jeremy. Miło cię widzieć. Pozwól, że zacznę od tego, co sądzisz o tym, że Crozier najwyraźniej zmienił swoje stanowisko, zmienił swoją wersję wydarzeń. Czy możemy zacząć właśnie od tego?
Jasne, to znaczy nie jest to zbyt powszechne, by historie zmieniały się aż tak znacząco. Moim zdaniem to naprawdę poważna sprawa.
To naprawdę wielka sprawa. Pozwól, że zacznę tutaj. Nawet zanim pojawił się zarzut, że prokuratura ukryła dowody uniewinniające. Jeśli to prawda, okej. I dostarczył tylko oksykodon, a nie fentanyl. To już koniec sprawy? Czy mogą udowodnić, że Corey Richens zabiła męża?
Nie wiem, czy to koniecznie koniec sprawy, bo są różne rzeczy. Zgodnie z zasadami dowodowymi, prokurator może wprowadzić wcześniejsze sprzeczne zeznania, prawda? Ale jednocześnie to nie pomaga. I myślę, że jako prokurator uznałbym to za poważny cios dla całej sprawy.
Tak, bo jeśli Carmen Lauber mówi, nie wiem, co mi podano, myślałam, że to fentanyl, a on, nie, dałem oksykodon. Raporty toksykologiczne wskazują, że Eryk miał w swoim organizmie pięciokrotnie przekroczoną dawkę śmiertelną fentanylu. I nie mogą bezpośrednio powiązać, skąd Corey Richens to zdobyła. Zastanawiam się przede wszystkim, jak czy prokuratorzy zmieniają swoją strategię. Czy nadal wzywają go lub Carmen Lauber na świadka? Czy zapominają o tym, skąd ona rzekomo wzięła tabletki fentanylu? Jak to zmienia całą sprawę prokuratury?
Pamiętaj, że według Carmen Corey poprosiła ją o zdobycie fentanylu, prawda? Więc jako obrona nadal musisz się z tym zmierzyć, a jako prokurator nadal masz to w zanadrzu. Dlaczego Corey w ogóle prosi o fentanyl? Więc nawet jeśli ten system dostawy, który według nich polegał na przekazaniu od Carmen do Roberta, potem z powrotem do Carmen, a następnie do Corey'ego, nawet jeśli to wszystko mogło się rozpaść, czego na pewno nie ma prokuratura, to jakiekolwiek nowe dowody, tak mi się wydaje. Nie ma żadnego połączenia z fentanylem, ale wciąż pozostaje fakt, że według Carmen Corey pytał o fentanyl. Więc wciąż musisz się z tym zmierzyć i w zależności od tego, po której jesteś stronie, masz swoje argumenty.
Przy okazji my też przedstawiamy ten argument. Zakładając, że teraz mówi prawdę, prawda? Czy jest najbardziej wiarygodnym świadkiem, jakiego mógłby mieć? Może faktycznie podał fentanyl, nie wiemy tego.
Jest więc wiele rzeczy, na które zwracasz uwagę, oceniając wiarygodność, prawda? I tak naprawdę na co zwracasz uwagę? Jaki jest motyw, by kłamać lub zmieniać wersję wydarzeń? I to będzie coś, z czym prokuratorowi trudno będzie się zmierzyć. Z pewnością, jak już mówiłem, to kolejny atut dla zespołu obrony.
Czy prokuratura naruszyła zasady dotyczące przekazywania materiałów obronie? Przekazywanie materiałów, które mogą być odciążające, materiałów, które podważają winę oskarżonego? Jaki jest standard? I czy go naruszyli?
Człowieku? I to jest trudne, bo to trochę szara strefa. Myślę, że to na pewno słaba postawa. Kiedy byłem prokuratorem, jak wspomniałeś, byłem wcześniej prokuratorem. Jako prokurator robisz więcej niż musisz i chcesz być poza wszelkimi podejrzeniami. Więc można było mieć nadzieję, że kiedy rozmawiali z Robertem Crozierem, ujawniliby tę rozmowę obronie.
Fakt, że obrona dowiaduje się o tym dopiero we wrześniu, według zespołu obrony od kwietnia do września, według moich obliczeń, to 5 miesięcy i oni znowu nie ujawnili tak ważnej rzeczy. Chcę to jasno powiedzieć, to jest poważna sprawa. Fakt, że on twierdzi, że to nie on podał mu fentanyl, zmienia swoją wersję? To jest poważna sprawa i uważam, że to powinno było zostać ujawnione jak najszybciej, już w kwietniu. To znaczy na pewno byś tak pomyślał i miał taką nadzieję. Prokurator wracający do biura po spotkaniu w kawiarni Starbucks powiedziałby: hej, mamy problem. To jest to, co świadek nam teraz mówi. Może warto, żeby ktoś do niego poszedł, skontaktował się z nim i przeprowadził z nim wywiad. Albo jedną z rzeczy, która mnie tu trochę zaskakuje, jest to, że zespół oskarżenia sam nie wysłał śledczego, żeby zdobyć te nowe informacje i w jakiś sposób przekazać je obronie. Więc myślę, że to jest powód do niepokoju. Jest tu element terminowości. Jeśli chodzi o ujawnienie, nie muszą tego robić natychmiast, ale muszą to zrobić w odpowiednim czasie. Więc niezależnie od tego, czy są trochę w tej szarej strefie, mamy wrzesień, wciąż nie ujawnili tego obronie, a proces ma się odbyć w lutym. To jest... Jestem zaskoczony, że to nie zostało ujawnione.
To właśnie moment, gdy obrona zabiera głos. Jedynym powodem, dla którego się o tym dowiedzieliśmy, jest to, że sami go przesłuchaliśmy i dowiedzieliśmy się, jaka byłaby linia obrony przed oskarżeniem. Czy obrona nie wspomniała już o tym w swoim piśmie? Oskarżenie zamierza argumentować, że to było przeoczenie? Czy to jest argument prokuratorów? Hej, nie ukrywaliśmy dowodów celowo, to było jakieś przeoczenie. Próbowaliśmy to potwierdzić. Ale czy to w ogóle ich obowiązek, żeby to potwierdzać, czy po prostu powinni natychmiast przekazać to obronie? To znaczy, wydaje się, że to był błąd. To było przeoczenie, nie było to celowe. To byłaby tutaj linia obrony prokuratury, prawda?
No cóż, musiało tak być. To było tylko przeoczenie, ale jednak poważne, prawda? To dość istotny dowód w tej sprawie, więc myślę, że musieliby powiedzieć, że to było przeoczenie. Myślę, że to będzie, byliśmy zajęci i niepewni wiarygodności dowodu. Nawet wtedy, jeśli chodzi o wiarygodność. To niekoniecznie powinna być decyzja prokuratora. To jest coś, co powinno zostać ustalone po ujawnieniu tego obrońcy. So I mean,
To jest tak poważna sprawa, że jestem ciekawy. Inny scenariusz. Ale jeśli pamiętasz, co się stało w sprawie Aleka Baldwina, pojawił się poważny problem z przekazaniem dowodów obronie, przez co jego sprawa została oddalona. Jeśli dobrze pamiętam, chyba tak było. Czy to możliwe, by coś takiego tu się wydarzyło? Sędzia mógłby na to spojrzeć i powiedzieć, to jest kompletna parodia. To jest niesprawiedliwość. Prawa Coreya Richinsa zostały naruszone. Oddalam tę sprawę. Czy to jest rzeczywista konsekwencja? Jeśli prokuratura naprawdę naruszyła swój obowiązek?
Myślę, że to możliwe. Wydaje mi się, że naruszenie musi być poważniejsze, żeby dojść do takiego punktu. To oznacza, że taka możliwość jest, choć uważam to za mało prawdopodobne.
Jaka mogłaby być kara dla prokuratury?
To dobre pytanie. Będzie ciekawie zobaczyć, co się stanie. Nie wiem dokładnie, jak sędzia by orzekł, ani co tak naprawdę wchodzi w grę w tej sprawie.
A co z zgodą z prokuratorami obrony? Musisz przekazać wszystkie te dowody, więc nie tylko dowody, które mogłyby uniewinnić Coreya Richena, które oczywiście i tak powinni przekazać. Ale cała korespondencja dotycząca Croziera, wszystko, wszystko, co go dotyczy, czy myślisz, że sędzia przychyli się do tego wniosku?
Myślę, że tak. To nie jest gwarancja, że tak zrobi, ale biorąc pod uwagę okoliczności, całą medialność tej sprawy, myślę, że nakaże przekazanie tych materiałów.
Czy to opóźni tę sprawę? Jej proces jest zaplanowany na luty. Czy to teraz wszystko komplikuje?
To możliwe, zależy od numeru 1. Jak szybko prokuratura przekaże materiały dowodowe obronie i co zdoła z nimi zrobić zespół obrońców. Kiedy już je otrzymają, ile czasu zajmie im pełna analiza i dokładne sprawdzenie wszystkich nowych informacji, które uzyskają z tych materiałów?
Swoją drogą za chwilę powiem o kaucji. Po prostu kiedy o tym rozmawiamy, myślę sobie, że jeśli teraz prokuratura ma problem, żeby to udowodnić. Ona otrzymała tabletki od Carmen Lauber i Roberta Croziera. Jeśli nie mogą tego udowodnić, jak wykażą, że je posiadała? Czy to oznacza słabość śledztwa? Nie potrafią wskazać innego sposobu zdobycia tych tabletek? Bo muszą ustalić, myślę, w jakiś sposób, skąd je wzięła? W przeciwnym razie obrona skupi się na tym w mowie otwierającej, końcowej i podczas procesu. Jeśli nie mogą tego ustalić, czy to pokazuje słabość, lukę w śledztwie?
Więc nie wiem, czy to wystarczy, żeby sprawa została odrzucona. Ta sprawa zawsze była oparta na poszlakach. Pytanie w przypadku spraw opartych na poszlakach brzmi, jak mocne są te poszlaki? Jest to zdecydowanie słabsze po ujawnieniach Roberta Croziera, że nigdy nie podał fentanylu, ale prokurator wciąż ma fakt, według Carmen Lauber, że Corey prosił o fentanyl. Masz Erika, który przedawkował fentanyl, oraz Coreya, który o niego prosił. Wciąż masz to jako dowód, ale czy twoja sprawa jest słabsza bez tego powiązania? To pokazuje, skąd ona zdobyła fentanyl. Tak, jest słabsza, ale jednocześnie to wciąż coś, z czym prokuratura mogłaby potencjalnie dalej działać. Ale tak, masz rację, to jest słabsza sprawa. Ponieważ nie mogą wskazać drogi dystrybucji, którą rzekomo Corey zdobył fentanyl.
Chcę tutaj porozmawiać o kaucji, dobrze, i chcę porozmawiać. Wniosek obrony o ponowne rozpatrzenie sprawy przez sąd i o zwolnienie Richensa w świetle tego rozwoju sytuacji. Ponieważ już dwa razy odmówiono jej kaucji. Jak to uzasadniają we wniosku? Zgodnie z prawem stanu Utah osoba oskarżona lub aresztowana za przestępstwo ma prawo do zwolnienia za kaucją, z wyjątkiem sytuacji, gdy jest oskarżona o przestępstwo poważne, felonie, jeśli istnieją poważne dowody potwierdzające zarzut. Sąd, opierając się na jasnych i przekonujących dowodach, stwierdza, że osoba stanowi poważne zagrożenie lub istnieje ryzyko jej ucieczki. Chociaż sąd wcześniej uznał, że istnieją poważne dowody potwierdzające zarzuty wobec pani Richens, odwołanie przez pana Croziera jego wcześniejszego oświadczenia zmienia sytuację w stopniu, którego nie można zignorować. Aby nadal przetrzymywać panią Richens bez możliwości wyjścia za kaucją, sąd musi najpierw stwierdzić, że istnieją poważne dowody potwierdzające zarzut. A to po prostu już nie ma miejsca w tej sprawie. Teoria odpowiedzialności karnej państwa opiera się na tym. Corey Richens zdobyła fentanyl od swojej gosposi, Carmen Lauber, który w jakiś nieznany sposób podała swojemu mężowi wbrew jego woli, co bezpośrednio spowodowało jego śmierć. Nie ma na to żadnych dowodów fizycznych, są jedynie zeznania Carmen Lauber, a te zeznania całkowicie zależą od tego, czy Lauber zdobyła fentanyl od Roberta Croziera. Nie znaleziono ani nie przebadano żadnych tabletek z fentanylem. Lauber uważa, że sprzedała Coremu fentanyl, bo sądziła, że dostała go od Croziera. Jeśli Robert Crozier faktycznie nie sprzedał Lauber fentanylu, nie można wiarygodnie twierdzić, że istnieją poważne dowody winy i argumentują, że powinna zostać zwolniona. Dobry argument, Jeremiaszu.
Zastanawiam się, pamiętam, że ustawa o kaucji w Utah jest wieloaspektowa, prawda? Pierwszą rzeczą, którą sędzia musi stwierdzić, tak jak właśnie przeczytałeś, jest to, że istnieją poważne dowody potwierdzające zarzuty. Biuro prokuratora, kiedy przeprowadziło swoją argumentację wniosku o zatrzymanie bez możliwości wyjścia za kaucją. Do tego momentu mieli ten most dystrybucyjny z tym, co pan Crozier powiedział, że nigdy nie sprzedał fentanylu pani Lauber. To oświadczenie niszczy ten most dystrybucyjny. I dlatego podważa to charakter sprawy oparty na mocnych dowodach. Uważam, że sprawę należy ponownie rozpatrzyć, a argument obrony jest dobry i słuszny.
Pozwól, że zapytam cię o to najwyraźniej. Biuro Prokuratora Okręgowego Hrabstwa Summit powiedziało, cytuję, nie komentuje spraw będących w toku. Że odpowie w rejestrze publicznym w ciągu 14 dni zgodnie z zasadami sądu. Czy spodziewałeś się takiej odpowiedzi i jak zamierzają odpowiedzieć?
Muszą tak odpowiedzieć. Sam fakt ujawnienia sprawy jest już w mediach.
Będą bardzo, bardzo ostrożni w tym, jak odpowiedzą. Biorąc pod uwagę powagę sprawy oraz zarzuty zespołu obrony, to znaczy już o tym rozmawialiśmy, już o tym mówiliśmy, to naprawdę poważna sprawa, że jeśli prokuratura dowiedziałaby się o takim odwołaniu zeznań, o takiej zmianie wydarzeń, że powiedział, iż nie sprzedał pani Lauber fentanylu, tylko sprzedał jej oksykodon, to jest naprawdę poważna sprawa i to otwiera drzwi.
I tak na szybko patrząc szerzej. Mogę się trochę powtarzać, ale jeśli prokuratura nie może jednoznacznie udowodnić, jak zdobyła te tabletki i nie może jednoznacznie udowodnić, kiedy lub jak rzekomo wrzuciła je do tego Moscow Mule. Myślisz, że mogą ją skazać na podstawie okoliczności śmierci, jej wypowiedzi, zachowania, polis na życie czy rzekomych wyszukiwań w Google lub na telefonie? Myślisz, że mimo wszystko mogą ich skazać na podstawie innych dowodów?
Myślę, że to możliwe, ale nie wiem, jak bardzo prawdopodobne. To będzie coś, co zespół oskarżenia będzie musiał ocenić. Pamiętasz, wymieniłeś całą masę dowodów? I nawet jeśli nie mają tego czteroelementowego łańcucha dystrybucji, nadal mają inne dowody. Fakt, że Corey skontaktował się z panią Lauber i poprosił ją o zdobycie fentanylu.
No, is that the distribution.
Droga nie doszła do skutku. Pani Lauber to jedyna rzecz, którą wiemy. Prokuratura nadal posiada wszystko, o czym wspomniałeś, by przedstawić to ławie przysięgłych. Mogą powiedzieć, nie wiemy dokładnie, jak zdobyła fentanyl, ale wiemy, że o niego prosiła i to on przedawkował ten środek.
Tak, to dobra uwaga. To ciekawy rozwój wydarzeń, który chcieliśmy omówić. Już od jakiegoś czasu skupiamy się na Corey Richens. To ważne. Jeremy Diaz, dziękuję za czas, miło było Cię zobaczyć.
Tak, dziękuję. Miło było cię również zobaczyć.
I to wszystko, co mamy dla Was na ten moment tutaj w Sidebar. Dziękujemy wszystkim za dołączenie do nas. I jak zawsze prosimy o subskrypcję na YouTube, Apple Podcast, Spotify, gdziekolwiek słuchacie swoich podcastów. Śledźcie mnie na X lub Instagramie. Jesse Weber, do zobaczenia.